Dzień dobry, jest 19 lipca, poniedziałek 2021. Wczoraj zrobiłam pranie. Kosztowało to na kampingu, na którym jestem, w miejscowości Lemmer, nad Słodkim Morzem, czy oni mówią na to jezioro, ale to jest byłe morze. Kosztowało to 3,5 euro, bo ja nie miałam w sumie takiego proszku, który byłby odpowiedni do pralki. Kemping chyba tam z 12 euro kosztował, także tak normalnie, nie? Dobra, i zrobiłam pranie, o tutaj mam wywieszone i ja później to pranie, bo ono jeszcze nie jest suche, bo ja to koło pierwszej w nocy wywieszałam, a jest taka wilgoć wszędzie w Holandii w powietrzu. Ja je wsadzę do takich dodatkowych kieszeni, które mam na zewnątrz sakw, takie kosze jakby. To są tutaj to. Ja to wsadzę tutaj i tam jest taka siatka i to po prostu będzie schło w trakcie jazdy. No zbieram się i jadę, bo chcę dojechać do takiej miejscowości, z której jutro bym mogła się promem zabrać na wyspę, także chciałabym tam dojechać. Także szybko się zbieram i nie ma na co po prostu czekać. Jeszcze pokażę, o co chodzi z tymi koszami, o których mówiłam, bo pranie ściągnęłam, jest wilgotne, nie jest mokre bardzo, ale nie jest też całkiem suche, więc mam tutaj przy tych sakwach takie kosze i jak ja tutaj opuszczę tutaj te ściągacze i tutaj, no to one takie są przestronne i to nie jest zgniecione i tutaj jest to pranie, więc za jakieś pół dnia to powinno się przewietrzyć i wysuszyć. Także te sakwy mają taką fajną opcję, czy też na przykład jak się zrobi zakupy, to też można tam ponawkładać pełno rzeczy. Dobra, jadę. <laughs> Przyszłam do baru na kempingu, ale oni nie robią śniadań i w ogóle właściwie to nic w tej chwili nie sprzedają, ale facet jakoś widział, że ja siedzę przy tym Wi-Fi i zrobił mi, ale no już jest pomiędzy 11 a 12, no to tam se zjem takie mięso z frytkami i kawę, <laughs> jak w McDonaldzie trochę. <laughs> Lemmer to miasto nad tą zatoką ze słodką wodą, czy jeziorem wewnętrznym, nie wiem jak to, dla mnie to nie jest normalne jezioro, takie sztuczne, przecież jeżeli kilkadziesiąt lat temu było zrobione, no to niedawno, całkiem niedawno. No dobra, w każdym razie to są plaże i taki widok z takiego wału, tu jest taki wał, ludzie po tym jeżdżą rowerami i spacerują i widok jest, tu jest plaża. Znaczy fajna ta plaża, no, ja tam nie schodzę na piasek, ja tam nie mam potrzeby, ale wygląda no fajną, no taką czystą, zadbaną, nie ma syfu na pewno. No i cała ferma wiatraków i tych wiatraków to pełno jest. Ja je widziałam wczoraj wieczorem, ale już chciałam jechać na kemping szybko, tylko zdjęcie strzeliłam, już filmu nie robiłam. No fajnie. I to jest wszystko depresja. 4-5 metrów poniżej poziomu morza i oceanu.
Mam ustawioną trasę na dzisiaj przez kilka miejscowości wzdłuż morza i chcę dojechać do takiej miejscowości. Oj, nazwy nie pamiętam, bo te nazwy takie dziwne, ale mam to wszystko zapisane. Do miejscowości, z której będę mogła jutro przedostać się promem na wyspę na Morzu Wattowym. Dobra, trzeba jechać. Ja tak tutaj stałam na tym wale przy plaży i jechał taki, no niepełnosprawny, bo na wózku elektrycznym starszy pan, taki z 75-80 jechał i mnie zaczepił, zaczął do mnie gadać. No ja mówię, że English, on chyba Niemcem był, on po niemiecku zagadał. I tam się o ten mój trip pyta i mówi, a ty zawsze z tym kaskiem tak jeździsz? Ja mówię, że tak, że już się przyzwyczaiłam i że po prostu jak robię takie dłuższe dystanse, no i gdzieś tam jestem w podróży, to tak. A on mówi, no, że Niemcy też zakładają kask, że tutaj Holendrzy nie zakładają, że Niemcy też zakładają, tak powiedział, nie? Ale taka gadka tam w sumie, taka gadka szmatka, no. Zapytał o pogodę, czy mi pasuje tam, <laughs> takie pitu pitu. Ale fajnie, że ludzie tak zagadują, super. Dla moich przyjaciół, znajomych i koleżanek, które mają pieski, oddzielona plaża dla psów. Popatrzcie, ile psów się kąpie. <laughs> Fajnie. Super dla tych psów. No tak, bo to tak jakby one wszędzie łaziły tam, gdzie ludzie są na plaży, to tych kup by było pełno. Więc jest taka... Ale u nas też są takie oddzielone, tylko ja tam nigdy nie chodziłam, bo to gdzieś zawsze daleko, gdzieś z boku. No, taka plaża oddzielona dla piesków specjalnie. Teraz tę fermę wiatraków widzę z innej strony, bo tak jakby objeżdżam ten zbiornik wodny, ale widać, że ich jest bardzo dużo, bo one zanikają już tam na horyzoncie. Widać, widać, widać i coraz słabiej widać i tam jeszcze w tle są, czyli to jest gigantyczna farma. A co chciałam powiedzieć jeszcze, tutaj jest taka tablica. Teraz pokażę. Ja sobie później sprawdzę w translatorze, co to znaczy. Ale chyba oznacza to właśnie, że to jest ten teren osuszony. Tak podejrzewam, no jakaś informacja. Później sprawdzę, co to znaczy. No i takie płaskie tereny.
I widać, że tutaj nie ma żadnych takich jakichś starszych budowli czy kościołów, bo nie widać nic takiego. A z drugiej strony tutaj, tam daleko jest jakiś starszy kościół, bo widać wieżę. Czyli to są stare tereny, bo ten Holender tak mi to nazwał. Tu jest stara ziemia, a tu jest nowa ziemia. Tak powiedział, on to nawet tak nazwał, takiego użył określenia. Czyli pewnie to tak właśnie jest. No jadę tak przez tą depresję, nie ma nic w polu widzenia i tak nagle miałam takie wariactwo w głowie, gdzie ja mam bilety powrotne. I szukam, szukam tych biletów, znaczy szukam ich w głowie i tak stwierdziłam, że, bo ja miałam je w takim czarnym etui na zamek zamykanym i stwierdziłam, że od 2 dni nie widziałam tego etui w sakwach, ale sobie myślę, może gdzieś tam w jakiejś kieszeni, bo tam mam w środku kieszenie dodatkowe. I wywaliłam wszystko, po prostu na tym pustkowiu stanęłam, wywaliłam wszystko z sakwy z jednej, z drugiej i na dnie tej drugiej było to etui, ale po prostu musiałam to znaleźć, bo bym dalej nie pojechała. Jezu, jak człowiek to tak szaleje czasem. Po prostu wcisnęłam, bo wiedziałam, że to 2 tygodnie nie będę tego potrzebowała. No ale już po prostu zapomniałam o tym, że tam to jest, nie? I tak mi się wydawało, że nie widziałam tego, jak się na noclegach tam przekopuje te sakwy czy coś. No dobra, jest, znalazłam, jedziemy, jedziemy. Jechałam tak przez wsie i nareszcie widzę chodaki. Prawdziwe, znaczy nie wiem, czy prawdziwe, no holenderskie i widać z daleka, że to są drewniane. Można sobie kupić chyba jako pamiątkę, bo tu jest też wszędzie taki teren turystyczny też. No i gadżety na plażę, duperele. Kupię sobie w tym sklepie jakieś słodycze i wodę, bo już mi się kończy woda. Muszę mieć co pić koniecznie, bo gorąco. Znaczy nie jest bardzo gorąco tak jak w Polsce, bo dzwonię i mi ludzie mówią, że jest 30 stopni. Nie, tu jest 20, 22, 24, coś takiego. Także upałów nie ma, bardzo fajnie na rower. No ale słońce przygrzewa, nie? Jadę przez te pustkowia, przez te deprechy. No i ciągle takie rolnictwo tutaj jest rozwinięte mocno, nie? Hodowla. Dobra, a tutaj jest ten teren tego jeziora słodkiego, które kiedyś było morzem. A tam ciągle widać tą farmę wiatraków, ale to już są pewnie następne, bo już dosyć daleko odjechałam, tylko one są pewnie wszędzie. Te wiatraki. I <laughs> jadę w następną pustkę. Zaczyna się akcja przeprowadzania krów. Nawet samochód stanął. Z własnej inicjatywy krówki chętnie idą same. Otworzył bramę i gdzie one tam idą? Na drugą stronę, czy drogą, czy co?
Jak one wiedzą. No nie, u nas pewnie też takie operacje się wykonuje tam, gdzie są hodowcy. Ja po prostu nie widuję takich sytuacji. No. <laughs> Babka tam na hapuganie z tyłu te niektóre. Dobra, idą. Gdzie on? A, one idą tylko przez drogę na drugą stronę, tam może tam, a tą oborę mają swoją. Tam jedna wlazła na górę, to może inne też. Tam na ten wał. Wszystkie włażą na wał. Dobra, <laughs> okej. Wiedzą, gdzie iść. <laughs> Fajnie. No nie mają takiego złego życia w sumie te krówki. Nie wygląda to źle. Znalazłam po drodze takie urokliwe miejsce nad samą wodą. Zrobiłam sobie zdjęcie fajne, jacyś Anglicy mi zrobili, byli na rowerkach elektrycznych. Tu jest nawet knajpka. Ja bym nawet mogła zjeść, ale ja nie mam kuźwa czasu, muszę jechać, no, muszę jechać. Mam jakieś słodycze kupione w tym sklepiku po drodze, to jadę. No i dalsza część podróży przez depresję nad zatoką sztuczną, nad sztucznym jeziorem. O. Do tamtego miasteczka na razie jadę, ale jeszcze dalej jadę, nie tylko tam. Już mam tam niedaleko. Dojechałam jakiejś miejscowości po drodze, którą miałam w planie. Powiem, że taki zapach się unosi w tym miasteczku, jak u nas na Helu, albo gdzieś w kątach rybackich czy coś, taki jakby ryb z morza. Znaczy to jest ten zapach pewnie powietrza, no. No tam znowu wiatraki, nie wiem, czy je widać, o tam daleko. A, jakiś prom odpływa. Miasteczko nazywa się Stavoren. Tak się nazywa.
Stamtąd przyjechałam, tak pod wałem jechałam cały czas, ale wiało niemiłosiernie, okropnie dzisiaj mam pod wiatr. I 3 razy takie bramki przechodziłam. Znaczy one są otwarte, tylko ciężko się je otwiera. Chyba żeby kim krowy i te i owce nie łaziły, bo tam były pastwiska i tak specjalnie zrobili. Powiem tak, jest taki wiatr, po prostu jadę od 30 km w takim wietrze, że jadę 10, 11, 12 na godzinę. No jest masakra po prostu. Tu są takie płaskie te tereny, dlatego są też te wiatraki te na morzu tam. O Jezu, tragedia po prostu. Oni wszyscy jeżdżą na elektrykach teraz, myślę, że właśnie ze względu na ten wiatr, no bo wiadomo, że podjazdów nie ma. Ale ten wiatr jest straszny, bardzo silny. Dojechałam do miasteczka Workum, jakoś tak. Jedno z tych, które mam na trasie dzisiaj. Już mam dosyć tak, tego wiatru, tak wieje mocno, że ubrałam kurtkę taką cienką przeciwdeszczową, to mi trochę pomaga. I po prostu też nie mogę się dodzwonić do kempingu, na który chciałam dojechać, już nie odbierają. To ja jadę na kemping, który jest za 12 bodajże kilometrów. Odebrał facet, mówi, że mogę przyjechać. Ale też nie ukrywam, że po prostu tak strasznie wieje, że to właściwie tak jakbym jechała normalnie w górach. Strasznie. Dzisiaj to tak w ogóle chyba jazda wzdłuż takich właśnie wałów i wzdłuż tych mórz ich to chyba nie jest dobry pomysł. Naprawdę tak strasznie wieje. Ja jechałam 9-10 na godzinę. Ja już mam naprawdę dosyć. Aż nogi bolą w kolanach, no. Nie ma co tam. Nie wiem, czy to pojechanie na tą wyspę, a jak na tej wyspie będzie też tak wiało jak tutaj, czy to jest dobry pomysł tam jechać. No ale jak nie pojadę, to nie będę wiedziała, nie sprawdzę tego. No. Dlatego chcę, spróbuję. Najwyżej sobie może jedną noc zostanę na tej wyspie, na jakimś kempingu, może w ten sposób to rozwiążę po prostu. Nie będę dymała tak szybko, szybko, nie, przecież nie muszę się aż tak bardzo śpieszyć, no. 2 dni na Amsterdam też mi starczą. Podoba mi się to, żeby ludzie nie musieli podchodzić, to mają takie podesty zrobione z balkonów, bo tutaj jest taki obniżony teren.
Sytuacja jest taka, że dojechałam do kempingu, zapłaciłam 10,5 euro, tam można powiedzieć, że zameldowałam się, tam wzięło moje nazwisko i przyjechałam do, bo to tak na wsi jest, za miastem. On ma takie tam gospodarstwo i taką agroturystykę dla kamperów i dla namiotów. No i wróciłam się na wieś 3 kilometry od niego, bo mi dał adres i przyjechałam zjeść coś. No i mam sałatkę i spaghetti, także super jedzonko. I jak zjem, to zaraz do niego wracam tam na kemping. On powiedział, że będzie na mnie czekał, że tam ciągle jest, także tak się sytuacja potoczyła. No. Śpię na tej agroturystyce, jakieś 10-12 kilometrów przed tą miejscowością, z której jutro jest prom. Czemu mówię agroturystyka? No gościu ma tutaj klientów, ma normalnie łazienki takie polowe, ma innych ludzi tutaj i z namiotami, i z domkami, i z tymi kamperami. Natomiast no normalnie to jest gospodarstwo rolne. To ja tu w ogóle słyszę cały czas krowy, które jęczą tam, muczą i muczą ciągle, nie wiem, co im tam jest. No i jestem, rozbiłam namiot, zostaję tutaj na noc i już jest zresztą późno. W kuchni zostawiłam, w kuchni polowej zostawiłam powerbank do ładowania, wykąpałam się. No i to tak na dziś. No jutro chcę dojechać do tej miejscowości. Boże, no nie pamiętam nazwy. Zaraz, jak ona się nazywa. Kilka razy dzisiaj sprawdzałam na kartce i nie mogę sobie... One są tak dziwne dla naszego języka, te nazwy. Harlingen. Do Harlingen chcę podjechać i jeszcze sobie zerknę w internecie, jak ta wyspa wygląda. No ale chyba się przejadę na tą wyspę, tylko raczej wezmę ten prom. Jak już tutaj dojechałam, jestem tak blisko tego Harlingen. Z Harlingen są promy. No i jeszcze decyzja, czy tam zostanę na noc, czy będę wracała popołudniowym promem z powrotem na ląd po prostu z tej wyspy. No, także tak. No to na tyle. Także idę spać.